Co robić w przypadku stłuczki? 1 SKUP. Skup aut na terenie całego kraju. Zadzwonimy do Ciebie, podaj imię, e-mail i numer telefonu. Co robić w przypadku stłuczki? W przypadku, gdy uczestniczymy w stłuczce samochodowej, bardzo ważne jest zawiadomienie określonych organów, w tym także naszej firmy ubezpieczeniowej. Jeśli to nie my jesteśmy sprawcami wypadku, należy nam się bowiem odszkodowanie. Aby udowodnić, że zostaliśmy poszkodowani, konieczny jest formularz, który opisuje postępowanie. Zawiera on opis zdarzenia i szczegóły uszkodzenia pojazdów. Jego kopia też będzie wymagana przez firmę ubezpieczeniową. Skup samochodów, który kupuje nasze auto, może nam pomóc w załatwieniu tych wszystkich spraw. Zapoznaj się z naszą ofertą, zobacz, w czym możemy Ci pomóc. Zapraszamy do kontaktu z nami. Zapewniamy szybką pomoc i korzystną ofertę. Nasz skup samochodów przyjmuje wszystkie rodzaje pojazdów bez względu na ich stopień uszkodzenia czy wygląd. Nie kierujemy się także marką. Bierzemy pod uwagę tylko wiek wozu. Nie może on być starszy niż z rocznika 2003. Czekamy na maile, telefony, zapytania. Udzielimy wszystkich informacji, rozwiejemy wszelkie wątpliwości. Zapraszamy i polecamy najlepszy skup samochodów Jedynka. Z nami pozbędziesz się uszkodzonego auta, zdejmiesz sobie z głowy kłopot, jeszcze na tym zarabiając.